Siema, witam serdecznie wszystkich. Jak wiecie, został dzisiaj dodany, no dla was w sumie to już wczoraj, Battle Pass, przepustka bitewna. Mamy tutaj, wiecie, takie żółwie ninja vibes. Yy, osobiście mi to się nie podoba i będę miał dla was w tym odcinku do porównania właśnie to, co mamy my na Europie i to, co jest na serwerze Lesty. Tam zmiany mi znacznie bardziej się podobają, także jestem ciekaw waszej opinii, co wy o tym uważacie. Nie wiem, czy to jest coś na zasadzie współpracy War Wargamingu, czy dlaczego to dodali, ale jak dla mnie e, te style, które my otrzymaliśmy, są dwa trzy poziomy niżej, po, porównując właśnie do, do tego, co jest na Leście. Skinki się tak, tak prezentują, nie wiem. Na pierwszym poziomie jest to jeszcze jako tak, tako znośnie, ale ja nie lubię tak, wiecie, jak jest zbyt dużo tego. Bo tutaj naprawdę są takie szczegóły, nie, to jest dziwne dla mnie osobiście, że, że takie coś się w czołgach znajduje. Dla fanów jakby Żółwi Ninja w porządku, fajnie, ale czy to był dobry chwyt marketingowy, by jakoś graczy przy, przyciągnąć do grania? Może skupimy się teraz na czołgach za żetony, ponieważ mamy tutaj dwa, dwie fajne maszynki. Mamy tutaj T T sto trzydzieści M i T S sześćdziesiąt. O obydwu był odcinek i postaram się to gdzieś wam dla was to przypiąć w opisie. W sensie nie grałem tymi maszynami, bo nie mam jeszcze tego na koncie prasowym, ale omówiłem po samych parametrach. Najbardziej podoba mi się jednak ten Tedek, w którego będę chciał celować i jest to chyba taka jedyna rzecz, która mnie jakoś nakłoni po prostu do grania w tą grę na Europie. Po-, ponieważ wiecie, je-, jest tutaj fajny pancerz wieży, tutaj jest około trzystu, to naprawdę będzie robić r-, robotę. Ogólnie kadłub to też jest fajny, ciekawy, ale da się z tego zrobić prawie cztery tysiące D P M-u. Na dziewiątym tierze jest to bardzo interesujące dla mnie, ale myślę, że teraz się skupimy, przejdziemy sobie do dru-, do drugiej części, by pokazać wam dla porównania to, co gra-, właśnie gracze otrzymali na Leście i będę chciał usłyszeć waszą opinię. A więc uwaga, y, jestem już na serwerze Lesty i proszę nie być w szoku, może zacznę od y, najgorszego skina moim zdaniem. I tak jest bardzo ciekawy, bardzo interesujący, na pewno nie jest taki cukierkowy U W jak, jak na Europie. Jest fajny, akurat do koncepta, ale tutaj zacznie się już większy wow. A więc tak, oj, niestety, ale, ale mi się źle klikło, patrzcie na to. Tak mi się to podoba, jeszcze jak tutaj się coś rusza na tym skinie, to to jest jakby dosłownie dwie półki wyżej od tego, co my mamy na E U. Dajcie znać, jak wam to się podoba. Moim zdaniem jest świetne, świetna sprawa, to działa w ogóle jak to wygląda, nie? Jak takim jakimś, nie wiem jak to nazwać nawet, a, ale świe-, świe-, świetna, świetna rzecz. I mój faworyt to tutaj jest do Bezety siedemdziesiąt pięć. Spójrzcie na to, jak, jaka żyleta wspaniała. Patrzcie na to. Mi to tak się podoba, jeszcze te ruchome elementy w s-, w tych ta-, takich skinach, to jest naprawdę piękna sprawa, tak mi się podoba. Będę tu bierać Battle Passem na pewno, bo jestem fanem, kurde, no takie skinki mieć, mieć w garażu naprawdę Super. E, ponadto z takich ciekawych rzeczy, to wiecie, na, na Europie mamy troszkę golda w przepustce, ale patrzcie i ile jest tego tutaj, nie? osiemset pięćdziesiąt golda dają za, oczywiście za tą już ulepszoną, ponadto za ogantów i za żetony. Pokażę wam jeszcze jedną fajną rzecz, fajne czołgi, bo tutaj też mają oczywiście inne. A więc tak, niby widzicie Tiger Mouse'a, nie? Że mm, Tiger Mouse był w paczkach, dla niektórych czołg słaby, ale co my tutaj mamy? Tiger Mouse z trybem jak C S sześćdziesiąt trzy. Zobaczcie na to. Mamy dwa różne tryby. Tryb szybki, tryb wolny. Wyobrażacie sobie czołg, który na turbo zasuwa czterdzieści dwa na godzinę, taki mamut jak to, bo to jest, no można to nazwać mamutem, co nie? Da- dajcie znać, co o tym uważacie, co uważacie o tych skinach, ale moim zdaniem, no naprawdę mi się podobają. I samo to tutaj, że zmiana tego Tiger Mouse'a, no jednak on, na, on miał wyjść na Europie w, te, w takiej postaci, ale jednak dostaliśmy taką okrojoną wersję, niestety, no cóż. Tutaj jest już bardziej interesujący. Ale właśnie co do, co do samych tych skinków, super sprawa. I co? My, myślę, że już nie będę tutaj się tak za bardzo was, was zanudzać, co do samej tej przepustki, bo to jednak jest mało istotne i po prostu przejdziemy sobie do drugiej części odcinka. W drugiej części odcinka skupimy się tutaj na natarciu, ponieważ wyszła nowa odsłona na serwerze Lesty, której już, już wam pokazuję, ponieważ jest to bardzo ciekawe. Mamy do zdobycia golda. Zamiast obligacji mamy golda. Jest, jestem ciekaw, czy Wargaming pójdzie w tym kierunku, czy będziemy mieli coś takiego nowego. W sensie obligacje również zdobywają. Tutaj z poszczególnych misji troszkę tego wpada, ale wiecie, dla takich graczy, którzy nie wydają pieniędzy na tą grę, dwa i pół tysiąca golda to jest idealnie na miesiąc premki. Także świetna sprawa. Ponadto mamy jakiś moduł fioletowy i jakieś różne style. Style wam, wam również pokażę, ponieważ uważam, że, uważam, że jest e, bardzo ładny. Dajcie znać, jak wam się podoba. No jest to taki wilkołak chyba, z tego co widać. I zagram wam parę bitew. Czołgi, które tutaj dostaliśmy, to jest Joch, ponieważ Joch, e, moi drodzy widzowie, jest tutaj po buffie. Ma on z fioletowym turbo, mamy prawie sześćdziesiąt top speeda z tymi wszystkimi bajerami, jak tam również ulepszenia pola i całą resztą. Na fioletowych modułach to jest cztery tysiące D P M-u. Może wam to pokażę tutaj na tym, na tym podsumowaniu. E, zobaczcie, z tymi wszystkimi tutaj rzeczami trzy tysiące dziewięćset, dwa tysiące sześćset H P to jest tyle, ile ma dwa siedem siedem aktualnie u nas na serwerze i sześćdziesiąt top speeda, maks-, maksymalnej prędkości do przodu. Jest, ten czołg jest naprawdę strasznie mobilny, w trybie troszkę grałem. Ponadto mamy tutaj nowe mapy, jak Ruinberg i całą resztę. Mam nadzieję, że uda wam się jakiś pokazać. Dajcie znać, co wy o tym uważacie, czy fajnie by było dostać takie nagrody jak Golda, ponieważ tutaj i za Battle Passy, i za tryb na tarczy można naprawdę zbierać na tyle golda, że spokojnie wystarczy nam na dwa miesiące grania na koncie premium. Także ja lecę bitewkę i widzimy się już w grze. Na mapkę tutaj lotnisko.
No, uważam, że jedna z fajniejszych chyba w tym trybie, szczerze. Naprawdę ponad to W Z K bardzo dobrze sobie tutaj radzi, powiem wam. Nagranie na środku czołg jest świetny. Miałem w sobie dzisiaj dokładnie taką sytuację, że dwa medy się po mnie wylały i <laughs> dwa samemu skasowałem. W sensie z delikatną pomocą od teammateów, ale można powiedzieć, że dużo czasu kupiłem. Jeszcze do końca bitwy żyłem, <laughs> więc spoko. Tutaj myślę, że, że podobnie jakoś też, też środek zagram, ale zobaczcie, jakie jest tutaj urozmaicenie pod względem czołgów. F V dwieście piętnaście B, W T ki tutaj nawet jeżdżą, no jakby come on. Kto nie chciałby pograć W T kiem w trybie siedem na siedem, co nie? W natarciu. No i bo ja bym chciał, szczerze. Ma to chyba takiego skilla, z tego co pamiętam, jak e, Foch B, czyli odnawia wam tam ileś procent e, zadanych was, was H P. Meta jest serio jakby taka bardzo fajna. Jakby nie ma takiego spamu Polaków jak u nas na Europie. No i to jest duży plus. Mm, Wutek pod kapa jedzie. No w sumie ten czołg w tamtej pozycji wcale, wcale nie musi być taki głupi. Zbiorę może nalot. Koleżka musi podjechać, więc zbierze za to. sto trzynaście jest to godny, godny przeciwnik dla nas. Bez dwóch zdań. I W Z K. O, kto to H K przełączył? I, i W Z K i sto trzynaście aktualnie to są takie, takie świetne czołgi. E, koncept się rozbił, ale mam nadzieję, że dobije. E, nie wiem, nie, nie wiem, co to była za sztuczka, nie mam pojęcia, ale grubo. Staram się jeszcze tutaj z konkiem pomóc dla kolegów. I myślę, że będzie w miarę okej nawet. E, swoją drogą ja wbijam tego typa siedem jeden aktualnie, czołg też ciekawy. Sami widzicie, że Eskon ma problem, by go przebić nawet. Także maszynka top moim zdaniem. Nie będę chciał dla was nagrać odcinek o niej, ponieważ jest tutaj kompletnie inna niż u nas. Hmm. Porażka będzie, nie? Znowu chyba. Zno, znowu będzie porażka. W sensie, muszę przyznać, że troszkę przez to, że koncept rozlał całe swoje H P, to jest złą informacją. <laughs> Ale tak się rozlać, rozbił się koleżka. Ale fa fajnie się goni z tym C S-em. Mm, tylko na Jochy już nie mam szans. O, T V jeszcze mnie tutaj kasuje. Coś tam zrobiłem.
Sami możecie zobaczyć, że czołg radzi sobie świetnie tutaj w trybie. No, ja osobiście jestem dużym fanem W Z-ki, zawsze byłem. E, także takie zmiany jak ta tylko i wyłącznie na plus. Nie wiem, czy w sensie jeszcze może dwa, dwa, trzy strzały oddam tutaj w tej grze. Mamy C S A. Jeszcze się schowam delikatnie. Z rogu coś pogram. I może oddam strzał bądź dwa nawet. Odbił się jeszcze. O kurde, jaki Paweł Jumper. <laughs> Jaki Paweł Jumper. Widzieliście to, jak on wyskoczył na mnie w ogóle? O co tu chodzi? Dobra, bo ja wam gram bitwy i dwie już przegrałem. Niemożliwe. <laughs> Najgorzej na świecie. A, ale jest okej. Widzicie tą moc tej W Z-ki? Jak dużo to odbija i jakie to ma celne działo, bo ten celownik jest dosłownie taki malutki, przyjemny. Świetna sprawa. sześć tysięcy, sześć i pół tysiąca nie wystarczyłoby, by wygrać tą bitwę. No kolega we fale się nie popisał. Ni- niestety. Myślę, że zagram wam jeszcze jedną. Mam nadzieję, że rzuci albo co, cokolwiek nowego, by wam pokazać. Moje błagania zostały spełnione. Patrzcie jaka mapa, patrzcie jaka mapa. Mi, mi się tak Micha cieszy, jak widzę, że są jakieś nowości w grze i tutaj moją malinówkę. Powiem wam, Ruinberg by wam się spodobał, ponieważ tam jest typowo yy, baza do kapowania jest, jest jakby w środku w tych uliczkach i po prostu jest walka o, o ten środek, bo tam się można pochować, kapować i później muszą pod was wierzyć. Tak mi się Micha cieszy, jak widzę takie nowe rzeczy. Malinówka, widzowie, jest ponad to murowanka chyba jeszcze? I nie pamiętam. No i to chyba tyle. Ma, mam nadzieję, że Wargaming pójdzie po rozum do głowy i, z, i zrobi coś więcej. Doda jakieś nowe możliwości, bo tu nie dość, że mają nowe mapy, to ponadto są nowe skille, nie? Ja się nawet nie, że nowe skille, ale zmiany pod takim względem, że ten zasięg, zasięg widzenia między innymi, przez co lighty i cała reszta nie są aż tak e, O P, co jest, uważam, dobrą informacją dla graczy, takich po prostu, którzy lubią się bić na heady, tak zwane. Myślę, że to chyba będzie bitka na healu. Jakby czasami to tak wygląda, że po prostu drużyny jakoś grają kapa, defensywnie. W ogóle baza też jest w dobrym miejscu, ponieważ jeśli wy wygracie heala, to coś z tego macie, nie? I je, jest kapik, a nie, że tutaj, nie? No i by była tylko stricte mijanka po mapie. Da, daliśmy jakąś pestunię. Mamy tutaj dużą przewagę. Myślę, że starczy presję zrobić i tyle. I będzie już ok. No i jak ciągle bok tu będę perkać, nie? Ciągle. Wystarczy ten wiatrak wypchnąć. Jest ta taka farma. Mm, hmm, pyszności. Powiem wam, pyszności.
Nalot chyba. Nie no, znów, znów porażka będzie? <laughs> Za wysoki poziom jest na tym serwerze dla mnie chyba, bo wszystko przegrywam, no. Jak to się dzieje? Co się stało z moją drużyną? Taka farma była dobra, nie. Najgorzej, ale dwuminutówka, nie? Jak to w ogóle wyszło im? Jeśli czołgi mieliśmy chyba znacznie gorszy. Jeśli jochy nie są dobre na, na sklapa, a B Z ma cztery tysiące H P, chłop tam tyle przeżył. Aha, lol. W sensie, w momencie, gdy ja zobaczyłem, że oni ma mają aż dwa czołgi poza bitwą, mówię sobie, okej, zrobię tutaj sobie taką przewagę i będzie easy winek, a tu porażka. Jak to jest? Ja mo może, <laughs> może zagram jeszcze jedną i, i pokażę jeszcze jedną mapę. Najgorzej na świecie. O, Karelia. Karelia akurat jest ok. E, dzisiaj na tej mapie byłem w stanie chyba zrobić siedem tysięcy damage'u, sześć, jakoś tak. Mm, jest to ciekawe, ponieważ większość jednak e, graczy jeździ, jeździ do góry. Czasami, wiecie, potem nalot czy potem mogą jakieś koncepty, jakieś C S lighty pojechać ewentualnie. No i to tyle, nie? Ale jest w większości pizga, pizgana na górze. Świetna sprawa. Coś można tam pograć. O, widzę, że kolega ma ładny kamuflaż na swoim sto trzynaście. Bardzo ładny, bardzo ładny. Bardzo mi się podoba. I co? Yy, nawet się zastanawiam, czy nie wbijać tutaj aż do legendy, ponieważ ten tryb jest tak dobry i tutaj jest na tyle dużo dobrych graczy, po, po prostu ludzie to grają, nie? Jednak wiecie, jeśli wy nie wydajecie go, golda na giereczkę, w sensie pieniędzy na giereczkę, a chcecie mieć te konto premium, no to warto grać, nie? Jak te misje robicie, coś tam, resztę, zawsze jakieś dwa i pół tysiąca wpadnie. Ponadto jakieś obligacje, więc warto. Nie ma żadnego meda. Eee, może być ciężko w tej bitwie. Powiem wam szczerze. Może być, może być ciężko. Z takich rzeczy, które tu zostały, porównując e, do naszego onslaughta, do naszych natarć, to na pewno to, że trzy sekundy na spocie jesteście. To jest ogólnie dobra rzecz. No, ja jestem, no jestem na tak na pewno. E, chyba C S tutaj był. Albo koncept, albo C S. Koncept. E, koncept na, naprawdę jest strasznie mobilną, szybką maszyną, ale mają garaż za to, że tak wjechali. O, Wutek. Koleżka Wuteku.
Myślę, że w to wjechać można. Nawet na koncepta, na ucieczce może coś damy. Zginął mi dwa sześć zero jakimś cudem. Od prawej nam jeszcze wjeżdżają. V K K tutaj dojeżdża. V K w tym trybie też jest mocarna. V K K też jest silna. Dam jeszcze jedną dla, dla teammateów tutaj. Może skończą i będzie trzeba troszkę grę uspokoić. Na pewno trzeba troszkę giereczkę uspokoić. Te dwie beczki zrobiły dobrą robotę. To akurat muszę przyznać. V K K dla, z, dla zainteresowanych ma chyba takie, taką samą regenerację H P jak e, S sto. Z tego co pamiętam. Także, także jest to spoko. Ja, ten W T akurat ma dobrą bitwę. Gra od klipa do klipa sobie, kumpel. No i się płaci. Zaraz po nalot skoczę chyba. Nalot kolejny. Ten dwa trzy zero tam jakoś bardzo niefortunnie traki musiał dostać. Szczerze. Tak nalocik zbiorę. Zawsze, zawsze jakieś punkty będą, ale widzicie jak, jak działa ten trybik. Ludzie jeżdżą, wa- walimy się, jakieś fajne rzeczy można zrobić, bo te beczki w sumie nawet ciężko mi było jakoś to tak wyłapać, że już wjechali i, i skasowali nam czołg, nie? Więc jak nie, jak nie gra się tej strony bez informacji żadnych, to kurde, no, no jest grubo, jest grubo. Beczka ucieka. Może uda się ją dobić. Oj, oj. Ale W Z K pięć powinna wygrać akurat. Mamy nalot, mam perk naładowany. Także będzie można pograć. Oj, oj, oj. Mam nadzieję, że jakiegoś włazu głupiego nie wyłapię na banie. Oj, oj. <laughs> Jakby boję się fałki, bo to ma trzysta pięćdziesiąt peny. A W Z K lubi nawet łapać po jarzmie bomby. Potężne. Unik szybki. Możemy po W T K się przejechać nawet. Chociaż, chociaż się zastanawiam nad tym, by zostać na cover yy, Jocha. Oraz kolejny nalot będzie. No trzeba czekać na tą W Z K pięć A, co od prawej strony chce flankę zrobić. O, fałeczko. Fałeczko, fałeczko. Gdzie, gdzie pan strzela? Co?
Od Jocha się odbić w taki sposób? Grubo. No tak, no jakby chciał we mnie, nie? Bardzo. Ja dobiję. Normalnie tutaj. Yy, jeśli Wutek do mnie nie przejechał, to jest ok. Może nawet to wygram w jakiś tam sposób. Przejechał. Od, od zewnętrznej. Kurde. Zginę chyba. Ginę, ginę, no. Ajajaj. Ajajaj, że ta W Z K nie złapała tego W T K. Boże, ja wszystko przegrywam. Dosłownie ja wszystko przegrywam. Czemu każ-, każda bitwa jest losem? O. N-, napiszcie, kto jeszcze z was, y, ma takie teamy <laughs> na tarczach, bo dosłownie nie pamiętam, kiedy po raz ostatni przegrałem cztery bitwy rzędu. Na, na odcinku ponadto. Najgorzej, to jest skandal. sześć tysięcy osiemset robię. Takie co się dzieje. Kurczę. Nie, może powinienem strzelać po prostu do konka, a nie w tego W T K. Albo jakoś uciec do skałki, ale ś-, spodziewałem się go bardziej od tego rogu, że wyjedzie, a nie będzie jechać outside'em od środka. Się bit, bitwa dobra, nie? Damage postrzelałem. Sami widzicie, jak ta W Z K mieli. Nawet taki Wutek głupi ma sens w tym trybie. I, i, i to jest piękne. Gdzie ten czołg jest na randomie, to jest klocek, ale to was doi. A tutaj wiecie, od klipa do klipa, no jest w porządku. Mi osobiście tryb się podoba, mimo tych wszystkich porażek, ale samo urozmaicenie i gameplay jest świetny. Dajcie znać, co wy o tym uważacie, czy chcielibyście zobaczyć jakąś nową odsłonę z czołgami specjalnymi. W sensie, główną rolę to sprawia to, że jednak te wszystkie czołgi, jak W Z K, jak Jocht, ciągle zbuffowane. I przez to są te możliwości do grania. Wiecie, sto trzynaście to jest konkurencja dla takiego sześćdziesiąt T P, a na Europie u nas co? Gra się tylko te Polaki i, i tyle. Jest to jedyny czołg w mecie, co mnie bardzo irytuje jednak, bo jest to nudne. Yy, chcąc nie chcąc. Także ja, ja wam bardzo dziękuję za odcinek. Yy, mam nadzieję, że się podobało. I dajcie łapkę w górę. Zawsze to będzie jakiś, wiecie, ta, taki kop do pracy dla mnie. Ja jeszcze raz wiel-, wielkie dzięki i widzimy się jutro w następnym odcinku. Także siemano.